I ja
No, mamy siódma pięćdziesiąt trzy.
ledwo się, ledwo się uratowałem.
O. I zobaczcie. Szukałem całą godzinę misie. I nigdzie jej nie było. I zobaczcie tą gwiazdę. Widzicie? Gdzieś ty, cholernico, była, że ja cię szukałem. I cię nigdzie nie było. Gdzieś się schowała. Ja już myślałem, że cię dzik zjadł. No. A ty co? Nic nie powiesz, nie odezwiesz się, a ja od zmysłów odchodzę. Miałem jechać po tabletki dla ciebie. A ty co? Już myślałem, że przepadła, że cię dzik zjadł. No. Co masz na swoje wytłumaczenie? Co? Tak się nie robi. No, widzicie. Znalazła się zguba. Sama się znalazła. Och, te koty, no wiecie co? Człowiek szuka lata, krzyczy. Nie ma. No, misia, chodź. Bo zobacz, już szaleją. Bo czują zapach noteci doliny. Chodź. Ci dam, żeby ci nikt nie wyjadał. Chodź ty. Chodź ty. Chodź, chodź. No. Masz tutaj, jedz. No, jedz. No je, ładnie to. To żeby tylko dużo zjadła. No. Dobra. Zamknięta jest. O, proszę. Zyzio próbuje od góry się dostać. Klakier tutaj od przodu. No, wszystkie koty próbują się dostać. Poczekajcie, jak będzie więcej, to dopiero wam dam. Na razie jest mało. Musi starczyć dla misi.
Dobra, gdzie ja to, gdzie ja to mam? Gdzie ja to położyłem? Moje pudełko. A, tu jest tutaj. To muszę jeszcze ketchup wziąć sobie na śniadanie. Jest ketchup. <laughs> Jak chodzą. Jak chodzą. Jak zostanie, dostaniecie. Najpierw niech misia zje. No. Dzisiaj ma być trzydzieści stopni, kochani. Będzie grzało. Kochani, nie kochani, życzliwi i złośliwi. Dzisiaj ma być trzydzieści stopni. Ciśnienie mamy tysiąc dziewiętnaście, siedemnaście jeden. No. Także będzie grzało i to nie mało. A jutro ma być jeszcze cieplej. trzydzieści cztery podobno. Ha. Kurczę, trzeba będzie wodą tu lać. Koty schładzać. W taki upał. No. To Zyzio. Zyziowi się goi tu. Posmarowałem mu tą maścią. Goi mu się. Dobra. Sam dobrałem maść. Lorinden A T z antybiotykiem. Na zmiany skórne podobno. Zewnętrzne. Nie wiem, co tam było, czy to po kleszczu, czy po czym to. A Majeczka też na Dolinę Noteci się pisze.